A więc siemaneczko, ziomeczko, jestem Frostymis, to jest kolejny odcinek na moim kanale i to jest odcinek specjalny, bo to jest odcinek świąteczny. Jak możecie zauważyć, widzimy się w Wigilię widzowie, czyli dwudziestego czwartego grudnia. Jak co roku odcinek z Bedwarsów. To już jest taka nasza tradycja, widzę. To musi być odcinek z Bedwarsów, ale już nie doszło do tego fantastycznego wstępu, stawcie suba, strzelcie łapeczkę w górę, oczywiście subika z takim tam szarym, czerwonym przyciskiem, kliknijcie tam na dole z dzwoneczkiem. No i zapraszam Państwa do oglądania. Okej, widzowie, jak możecie zauważyć, jesteśmy już tutaj na serwerku Coxcrafcik. E, tak, yy, i zadacie mi pewnie pytanie, dlaczego dzisiejszy jest taki szybki odcineczek, a nie ma go jutro, czyli w niedzielę. Z racji, że dzisiaj jest dwudziesty czwarty, chciałem zrobić krótki odcinek, który tak, tak naprawdę będzie jedna gierka tylko, w której po prostu złożę wam szybkie życzenia. Krótkie, szybkie życzenia dla tych, co są na Discordzie, życzenia już poleciały, ale dla was, tak jak dla niektórych może nie, nie są na Discordzie niektórzy, no to życzenia trzeba złożyć w taki sposób. Dlatego widzę, chciałbym wam życzyć zdrowych, wesołych i spokojnych świąt. Wraz tutaj z wszystkimi tak naprawdę z Discorda, z całą administracją serwera na Discordzie. Chciałbym wam życzyć zdrowych, wesołych i spokojnych świąt. Dużo prezentów. No i w szczególności zdrowia. Yy, jeszcze takie odnoszenie, odnoszenie szybkie. Jak mówiłem w poprzednim odcineczku, który był tydzień temu, ile dobrze pamiętam, <clears throat> yy, o streamie, tym pięknym, co miał być, to stwierdziłem, że jednak nie będzie go, bo że mówimy o Sylwestrze oczywiście. Z powodów innych, nie będę tutaj mówił jakich powodów dokładnie, ale po prostu streama nie będzie. Z jednej strony może to i dobrze, z drugiej strony zależy jak kto, kto do tego podejdzie. Yy, Okej. No i to w sumie z takich informacji na szybkości to tyle. Dokończymy sobie tutaj giereczkę. Szybkie dziesięć minut, nie będę dzisiaj zabierał czasu zbyt dużo, bo to też jednak dzień, gdzie każdy chce go spędzić z rodziną i tak dalej, i tak dalej. Więc nie będę wam dzisiaj zabierał długo czasu. Więc szybki odcinek, szybkie tutaj bedwarsiki raz polecimy. I to będzie na tyle. Więc możecie widzowie w ogóle napisać w komentarzu, pochwalić się. Dobra, tego nie przemyślałem. Ile wam na przykład się udało coś ciekawszego, jakieś pytanie, pytanie ciekawe. Możecie napisać, ile pierogów wam się udało zjeść podczas dzisiejszej Wigilii, jeżeli to będziecie oglądali na przykład później. Albo jeżeli to oglądacie w ten, ten sam dzień, no to możecie wejść w komentarz na następny dzień w komentarzu i napisać taki piękny komentarz. <clears throat> Yy, no i w sumie to co możecie jeszcze zrobić? Możecie oczywiście wejść na Discorda. A wszystkiego dowiadujecie się wcześniej, widzowie. Wszystkiego, dosłownie wszystkiego się dowiadujecie się wcześniej. My tutaj w, już widzę, że już kończymy szybciutko giereczkę. <clears throat> Wraz z moim teammate'em. Żółci są, są żółci. Idziemy szybko dojechać żółtych, widzowie. Nie wiem, czy zauważyliście, że co roku w święta są Bedwarsy. No właśnie, no i to już najprawdopodobniej zostanie tak już na długie, długie czasy, że co roku w święta będą Bedwarsy. I w Sylwestra też prawdopodobnie.
Prawdopodobnie będą BedWarsy. I teraz tak, widzowie, w ogóle pewnie zapytacie, dlaczego ten filmik latuje dopiero o czternastej, a nie? Ja sobie już nie, nie pomyślałem i nie wrzuciłem go jakoś rano. Z powodów takich, że ten odcinek jest tak spontaniczny, że jest bardziej spontaniczny niż wszystkie odcinki do tej pory na moim kanale. Najlepsze jest to, że nagrywam ten odcinek tego samego dnia, co go wrzucam i nagrywam go dosłownie... Czekajcie, szybko tutaj naklepanko żółtych. Bo żółci mnie naklepią, no naklep chyba jednak ta druga opcja się tutaj powiodła. Że to żółci mnie naklepią, a nie ja żółtych. Dobra, tego to się żem nie spodziewał. Okej. <clears throat> Szybkie dwa final kille wpadły. Niebiescy nam jeszcze zostali. I biali. No to co, szybko do żółtych po itemy, lecimy na niebieskich i na białych. Ten odcinek w ogóle nagrałem tego samego dnia, co jest jakby tutaj Wigilia i nagrywam go dosłownie rano, bo ja też za niedługo wyjeżdżam. Za dosłownie od momentu, odkąd go nagrywam, nagrywam go o godzinie jedenastej, to ja za dwie godziny już wyjeżdżam. Więc coś czuję, że to będzie szybkie, spontaniczne montowanie też. No takie filmy są fajne, fajne widzowie. <clears throat> Znaczy fajne i nie fajne, fajne, bo są w ogóle są na kanale. No ale nie fajne, bo nie są zbytnio dopracowane też jakoś dobrze. Ale mam nadzieję, że jakoś przeżyjecie ten jeden odcineczek. Dobra, dokupmy sobie tego. Dokupmy tego i lecimy. Okej. Czyli zostają nam jeszcze tylko niebiescy tak naprawdę widzowie. No i biali. <clears throat> Szybciutko lecimy tutaj do niebieskich. Znaczy do białych, sorry, sorry. Okej. Okej, szybki dojazd białych był. <clears throat> No idiota. Tak jakby to ładnie powiedzieć.
Ło kurczę, jak chłopa tepu. Jeden wyjaśniony, lecimy szybko dobić drugiego. Dosłownie szybko. No i widzowie, nawet się uporałem w sześć minut, to jest fajnie, fajnie. Szybki montaż, szybka miniaturka, więc będzie, będzie widzowie film na pewno. A o której to już się dowiecie, w sumie to wy już wiecie o której, ale ja jeszcze nie wiem której. No i tego się nie spodziewałem. Drugi raz w tym samym miejscu. Jak chłop w bazie kampi, jak to tak? Dobra, dajcie mi to. Okej. <clears throat> W ogóle nie wiem, co się stało, że mam tak niskie F P S-y. Będę musiał to ogarnąć po nagraniach. Tutaj nawet setka jest ciężko dobijana. Ogarnie się, widzowie, ogarnie się. No i tu mam czterysta. sześćset. <clears throat> A, bo ja bordery chunków widzę i to tak jakby... Nie wiem, ogarnę poza nagraniami. Albo to jest taka mapa po prostu, nie wiem, ogarnie się. Mi się wydaje, że przez to, że jest border chunków widać jakby, że... Granice mapy. Byłem blisko, naprawdę. Jakiś pro developer po prostu robił mapę, widzowie.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy. dziesięć minut to już za długo, widzowie. Trzeba będzie jakoś, już trzeba to zakończyć po prostu tą gierkę. Giereczkę. I właśnie teraz się to dzieje. Za trzy. Zaraz zobaczycie w sumie. Dobra. O nie, on jest już tutaj. Tak nie może być. Dobra, G G widzowie. Dobra widzowie, już nie doszło do tego fantastycznego filmu. Zostawcie suba, strzelcie łapeczkę w górę, wbijcie na Discorda. No i jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym. No i do kolejnych filmów, no i narka. Cześć, cześć.